Słowa Ewangelii według świętego Łukasza Jezus powiedział do swoich uczniów: podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. Ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie.
Kiedy słuchamy dzisiejszej Ewangelii, musimy jej słuchać od ostatniego zdania, które brzmi: dzięki swej wytrwałości ocalicie wasze dusze. Ocalić swoją duszę przez wytrwałość, przez cierpliwość, posiądziecie wasze dusze. Tak byłoby dosłowne tłumaczenie. I teraz jest pytanie, co to znaczy? Co to znaczy w praktyce? To polega na tym, że mamy absolutną wolność nad sobą samym. Absolutną wolność nad swoim życiem. Absolutną wolność, która jest wolnością wewnętrzną. Jak przypomina kardynał Grzegorz Ryś w tych swoich rozważaniach w książce Klucz do Ewangelii Łukasza, święty Paweł, który przebywał w więzieniu, napisał list do Tymoteusza, mówiąc, że Pan mnie wyrwał z paszczy lwa. Dziwne, dlatego że święty Paweł został ścięty, ale właśnie chodzi o to, że władza, która go aresztowała i która wydała na niego wyrok śmierci, nie miała dostępu do jego wnętrza. On wewnątrz był wolnym człowiekiem, co zresztą jest bardzo charakterystyczne i to pociąga ludzi. Kardynał Grzegorz Ryś przypomina historię świętej Doroty, która była pojmana i osądzana przez niejakiego Teofila, który po prostu jako człowiek prosił ją, żeby nawet namawiał, żeby wyparła się wiary, żeby spróbowała zrzucić to, to kadzidełko, że to się tam wiele nic nie stanie. Ale ona powiedziała, żeby sobie darował te prośby, dlatego że w, w raju, do którego idzie, rosną złote drzewa, które dają złote jabłka i złote róże.
No oczywiście Teofil posłuchał tej kobiety, wydał wyrok i ją ścięto. Jak mówi ta legenda o świętej Dorocie, wieczorem odbywały się różnego rodzaju imprezy w Rzymie. No i na tej imprezie Teofil, który też tam był, nagle zobaczył, że ukazał mu się anioł przynoszący w koszu złote jabłka. I co zrobił Teofil? Przyznał się, że jest chrześcijaninem i został ścięty. Ale oczywiście możemy powiedzieć legenda legendą, ale chodzi o coś innego w tej legendzie, że jeśli ty masz wewnętrzną wolność, to pociągniesz innych za tą wewnętrzną wolnością, którą może dać Jezus Chrystus, między innymi przez to, że wiernie będziesz szedł drogą rozważania Słowa Bożego. Będzie się to dokonywało powoli, dlatego że to, co pociąga ludzi, to prawda, wewnętrzna wolność, o której dzisiaj mówi Chrystus. Człowiek, który żyje Ewangelią, nie może jej zatrzymywać dla siebie. Dlaczego dzisiaj tak wielu chrześcijan nie przepowiada Ewangelii? Statystyki mówią, że większość wśród nas nie wierzy w życie wieczne. Jeżeli nie wierzymy w życie wieczne, to jak będziemy głosić dobrą nadzieję, że Pan przyjdzie, że Pan pojedna nas wszystkich, że Pan jest w stanie dać nam nadzieję. Dzisiaj Pan zaprasza nas do tego, abyśmy byli Jemu wierni, abyśmy dzięki swojej wytrwałości ocalili nasze dusze. I tego życzmy sobie w dniu dzisiejszym, tej wewnętrznej wolności płynącej od naszego Pana Jezusa Chrystusa, który tylko i wyłącznie może dać tą wolność, ten pokój, to pojednanie i tą wewnętrzną siłę do tego, aby głosić temu światu nadzieję.